To jest kwadrans na angielski, lekcja sto trzydziesta druga. Jeżeli słuchacie tego odcinka na bieżąco, to życzymy Wam Merry Christmas!
Akurat w dwa tysiące dwudziestym roku Wigilia wypada w czwartek, czyli dzień publikacji nowego odcinka.
W tej lekcji wrócimy do struktur z wish.
I będziemy jej używać, aby wedle polskiej tradycji pomarudzić trochę przy wigilijnym stole.
I hope you're ready.
I'm ready.
Let's begin. O użyciu wish mówiliśmy dwie lekcje temu w lekcji sto trzydziestej. Powiedzieliśmy wtedy, że jest trochę podobna do drugiego okresu warunkowego, a pod tym względem, że wstawiamy po wish czas przeszły, chociaż nasze życzenia dotyczy się przyszłości albo teraźniejszości. Pamiętasz, Aniu?
Pamiętam. A drugi okres warunkowy mm, używaliśmy, kiedy coś było niemożliwe do spełnienia.
Tak, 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 tak. I wishe, znaczy było hipotetyczne a, i mogło być realne albo nierealne.
Mhm, tak. Nierealne, dokładnie.
I z wishami jest tak samo, no bo nie wiemy, może kiedyś będziemy, nie wiem, bogatsi, tak? No i możemy wtedy powiedzieć, chciałabym być bogata. To Aniu, jak byś to powiedziała z użyciem wish?
I wish I were rich.
Very good. Yeah, yeah, I wish I were rich. Um, I to może się zdarzyć, no ale też mogą być takie nierealne życzenia, jak no chciałabym być wyższa.
I wish I were taller. I wish I wish I was.
Yeah, you can say I wish I were taller or I wish I was. Both will be fine. Mówiliśmy też, że bardziej tak formalnie w drugim okresie jest użyć were um, i tego możemy się trzymać, a niech królowa będzie z nas dumna.
Mhm.
Dobrze. No to może jakieś takie świąteczne jeszcze rzeczy. Chciałabym mieć więcej wolnego czasu.
I wish I had more free time.
I wish I had more free time. Beautiful. I powiedzmy jeszcze, że chciałabym odpocząć w te święta.
I wish I rested more. Albo I wish I rested this Christmas.
Both will be fine. Jeżeli zazwyczaj odpoczywasz, chcesz więcej. <laughs> I wish I rested more. Sure. <laughs> This Christmas, no problem. So Ania, are you ready for Christmas Eve? Gotowa na Wigilię?
Powiedzmy. <laughs> Nic nie zrobiłam. <laughs>
Wishem w każdym razie możemy też opisać takie pobożne życzenia dotyczące innych osób lub sytuacji, które zwykle nas irytują.
Okej.
Idealnie pasuje na wigilijny stół.
Okay. Zgadzam się.
Mówienie o rzeczach, które nas irytują. Tak, ale tutaj konstrukcja będzie znacząco inna, bo będziemy używać sobie wish, potem będzie ta osoba albo ta sytuacja, rzecz, która nas irytuje i would.
Okej.
Albo wouldn't. Ok? I to jest ważne, możemy tak sobie narzekać tylko na rzeczy, na które nie mamy wpływu.
Okej. Czyli na innych możemy tak narzekać.
No, dokładnie, dokładnie. Na innych możemy i wypada. <laughs> Okej, to Aniu, może kilka rzeczy, które by cię irytowały przy, przy wigilijnym stole, tak?
Mhm.
Co jest takiego, co cię trochę drażni, no bo musimy mieć na co narzekać.
No wiadomo. Yy, spóźnienie mnie drażni.
Tak, no oczywiście. Gospodarz się nagotuje, przygotuje wszystko, a
Wszystko musi być ciepłe, a oni się spóźnili.
przyda nam się oczywiście słówko tutaj gość, czyli po angielsku
Guest.
guest, well done, guests. Okej, no to spróbujmy powiedzieć, albo że, może to pierwsze to ja pomogę. Um, powiemy sobie, że chciałabym, żeby goście się nie spóźniali. I wish the guests wouldn't be late.
I wish the guests wouldn't be late.
Very nice. Let's try again. I wish the guests wouldn't be late.
I wish the guests wouldn't be late.
Beautiful. Tak, czyli mamy wish, guests, osoba i would albo wouldn't, a potem bezokolicznik, no bo tak wychodzi po modalu. Dobrze. Życzyłabym sobie, żeby goście się nie spóźniali.
Rozwijmy tę listę.
Let's go. <laughs>
Um, pragmatyczne prezenty, czyli na przykład dostawanie skarpetek.
Tak, pięknie. Chociaż pamiętam, że chyba patelnia była twoim fan numerem jeden.
Patelnia, tak, tak, tak. Patelnia jest almost zawsze po prostu favorite.
Patelnia jest zawsze trafionym prezentem.
Mhm.
<laughs> Alright, to zostajmy przy tych skarpetkach. To spróbujmy sobie zbudować zdanie, że chciałabym, żeby Mikołaj nie dawał mi skarpetek.
I wish Santa wouldn't get me socks.
Good job. I wish Santa wouldn't get me socks. A zamiast get możemy też powiedzieć
Give, give me.
give, prawda? Dawał. Wouldn't give me socks. Yeah, that will work. I wish Santa wouldn't give me socks. No to rozgrzewka za nami. Co jeszcze, Aniu, bywa irytującego?
O.
Ja potem ci powiem o moich trzech rzeczach.
Ty wiesz, co mnie jeszcze irytuje? Alkohol na Wigilii. Mnie w ogóle, iry- mnie w ogóle irytuje alkohol, ale to <laughs> swoją drogą.
No właśnie, u niektórych tradycja, tak, a, a u niektórych punkt zapalny, jak widać. No to powiedzmy, że życzyłabym sobie, żeby goście nie pili tak dużo.
Okay. I wish guests wouldn't drink so much.
Great.
I wish guests wouldn't drink so much. No dobrze, to ja z kolei nie lubię bardzo y, rozmowy o polityce. To się zawsze źle kończy.
Mhm.
Niezależnie jak otwarty stół mamy.
Nawet jeżeli wszyscy są po jednej stronie, to zawsze to się źle skończy. Nie zaczynajmy tej rozmowy.
Tak, oczywiście. A teraz tyle gorących tematów jest, że rzeczywiście człowiek chodzi jak po polu minowym w dialogach. Więc w jaki sposób, Aniu, byś powiedziała, że życzyłabym sobie, aby goście nie rozmawiali o polityce? Polityka to jest politics.
Politics.
Yeah, so in a sentence.
I wish my guests wouldn't talk about politics.
Well done. I wish my guests wouldn't talk about politics. Good, good job. No i jeszcze jedna rzecz to zmywanie naczyń.
Wiesz co, to jest tak zostaw na noc i sobie pomyśl, Boże, może ten jednak Mikołaj pozmywa te naczynia. Gdzie są te elfy?
Tak, tak, tak. <laughs>
O, ja wiem, to jest, wiecie, jaki jest pragmatyczny prezent, który bym była w stanie zaakceptować? Zmywarkę.
Mm-hmm. The dishwasher.
Z opcją samo, samoładowania.
<laughs> I rozładowywania. To prawda. Są takie? Jeśli nie, to to jest million dollar idea.
No właśnie, no podsunęliśmy wam pomysł.
Alright. Dobrze, więc zmywać naczynia to będzie washing up.
Washing up.
Tak, jak się robi, tam zmywa naczynia, to jest do the washing up.
Do the washing up.
Tak, ale pomóc ze zmywaniem to właśnie help with the washing up.
Help with the washing up.
Beautiful. Alright, to powiedzmy z takiej perspektywy y, tej osoby, która przygotowuje wszystko y, i sprząta. <laughs> Chciałabym, żeby mój partner, tudzież partnerka pomogli przy zmywaniu. Chociaż pomogli.
I wish my partner would help me with the washing up.
Very good. I wish my partner would help me with the washing up. Yes. Yes, that is true. Good job. I ostatnia rzecz, która chciałbym, która jest irytująca tak naprawdę, to brak śniegu.
Hmm.
Kiedy, kiedy będzie śnieg? Come on. Więc to ja już sobie powiem. I wish it would snow this Christmas Eve.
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 Very nice. Okay. A Aniu, jaka będzie różnica między I wish it would snow a I wish we had snow? Czy jak tam wstawimy sobie past? Czy jest jakaś różnica w znaczeniu?
Hmm.
Nie mam pojęcia. Mamy?
No właśnie ta funkcja, czyli I wish it would snow, to jest irytujące dla mnie,
No tak.
a I wish we had snow to jest takie życzenie.
Że chciałabym.
Tak, tak, tak. Więc to będzie różnica właśnie w funkcji. No i jeszcze jedno takie pytanie, czy możemy powiedzieć I wish I would? Na przykład, nie wiem, och, tak mnie drażni, że nie wiem, mało się uczę. <laughs> A I wish I would study harder. Czy mogę tak powiedzieć?
Chyba nie, no bo mówiliśmy o to, że narzekamy na to, na co nie mamy wpływu.
A, pięknie, dziesięć punktów dla Ani i każdego słuchacza, który to zapamiętał i wychwycił. Zgadza się, nie możemy tak powiedzieć tylko o innych, więc jeżeli chcemy powiedzieć, że mam nadzieję, tak, I wish, że nie będę musiał śpiewać kolęd, to muszę powiedzieć I wish I didn't have to sing Christmas carols.
Mhm. I wish I didn't have to sing Christmas carols.
Tak jest. Aniu, teraz zróbmy sobie jeszcze jedno małe ćwiczenie i ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, dołączysz do nas. A więc tak, ja opiszę irytującą sytuację, a ty postaraj się ułożyć zdania z wish i would, tak? A słuchaczu, słuchaczko, wstawię tutaj dłuższą pauzę przed odpowiedzią Ani, także ty też wyraź swoją frustrację, zanim Ania to zrobi. Dobrze?
Ready?
<laughs> Także zaczynamy. My father smokes in the living room.
I wish he wouldn't smoke in the living room.
Yeah, that's true. My neighbor's dogs bark every Christmas Eve.
I wish they wouldn't bark during the Christmas Eve.
Yeah, I wish so too. My partner never helps with the cleaning.
I wish my partner would help with the cleaning.
Good job. All right. Skoro mamy okazję spotkać się w tak wyjątkowy wieczór, to chcieliśmy złożyć wszystkim słuchaczom i słuchaczkom życzenia.
May you have a wonderful Christmas time.
And may you get the best presents you could ever wish for.
And finally, may you be safe and healthy.
I nie narzekajcie przy wigilijnym stole.
Na pewno można lepiej spędzić ten czas.
That's all for today.
We will meet again next week. Bye!
Bye!